Hej, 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 cześć wszystkim, z tej strony Keepthebeat i dzisiaj sobie prawilnie rozpoczniemy grę w trybie MyTeam Online. W końcu rozpoczynamy wdrapywanie się po tych ligach, gdzie na samym szczycie po trzykrotnym pokonaniu ligi Pink Diamond odbierzemy Pink Diamond kartę w postaci najlepszego, silnego skrzydłowego w historii N B A. Czyli, no zgadnijcie, no kogo może chodzić? Timmy! Najlepszy silny skrzydłowy w tej grze i w rzeczywistości chyba też. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. Wiadomo, mieliśmy kilku innych świetnych silnych skrzydłowych, Kevin Garnett, Karl Malone, ale mimo wszystko, biorąc pod uwagę to, co w życiu osiągnął Tim Duncan, ja osobiście stawiam go na pierwszym miejscu. Przejdźmy do składu. Pomijmy opisywanie wszystkich gości, których tutaj widzicie, bo ich zresztą widzicie, ale co jest najważniejsze, ten odcinek będzie poświęcony tym oto dwóm panom. Luknijcie sobie na obrońców w pierwszej piątce, to właśnie o nich będzie poświęcony ten odcinek. Jamal Crawford, rubinowy Jamal Crawford z kolekcji Handles oraz szafirowy J R Smith z kolekcji High Flyers. I jak widzicie, oni mają tutaj po lewej stronie karty, pod tymi kolorkami czerwony, niebieski, mają taki jakby obrazek dwóch ludzkich sylwetek, które się zaświeciły. O co chodzi? Pewnie już dobrze wiecie, o co chodzi. Jest to Dynamic Duo. A Dynamic Duo to są takie właśnie pary kart, które są specjalnie ustalone z góry przez dwa K Sports, że jeśli te dwie karty, jeśli tych dwóch zawodników znajdzie się ze sobą jednocześnie na parkiecie, to otrzymują dodatkowe punkty atrybutów i po prostu grają lepiej. Zobaczcie, rating Jamala Crawforda to osiemdziesiąt siedem, ale jeśli jest on na boisku z J R Smithem, to podskakuje on o dodatkowe dwa punkty. J R Smith ma overall osiemdziesiąt pięć, ale jeśli jest na boisku z Jamalem, podskakuje ten rating o jeden punkt. A teraz luknijmy sobie, wejdźmy sobie bezpośrednio na tę kartę i zobaczmy, co takiego tutaj uległo poprawie. Przede wszystkim karta Jamala Crawforda otrzymuje znaczny boost, jeśli chodzi o kwestię rozgrywania, dlatego Jamal Crawford w tym meczu wyskoczy u mnie na pozycji rozgrywającego. Oprócz tego staje się lepszym defensorem, ale nie tylko. Podskakuje jego atrybut Driving Dunk o piętnaście punktów, a także lekko poprawiony rzut z półdystansu po koźle. Jeśli chodzi o kartę J R Smitha, która tak swoją drogą jest chyba, e, jedną z najlepszych kart rzucających obrońców w tej grze i niech was rating osiemdziesiąt pięć nie zmyli, to w związku z tym dynamicznym duetem z Jamalem między innymi poprawi się jego wyskok, zaangażowanie w ataku, będzie szybszy z piłką i będzie jeszcze lepiej wsadzał i będzie mieć lepszą kontrolę nad piłką, będzie lepiej podawał, lepiej oddawał rzuty wolne i oraz lepiej, e, wymuszał faule. Nie jest to jakiś taki niesamowity boost, ale biorąc pod uwagę to, że obie karty i tak są naprawdę mocne, to jeśli będą razem ze sobą na boisku, to mogą dziać się magiczne rzeczy. Przejdźmy do meczów.
No dobra, ale pewnie się zastanawiacie, co wspólnego mają ze sobą Jamal Crawford i J R Smith, skoro dwa K Sports uczynili z nich dynamiczny duet w tej grze. W pewnym sensie fakt, że oni są tym duetem, ma sens. Ale nie wiadomo do końca <laughs> dlaczego. Zrobiłem sobie mały research i generalnie co jest najważniejsze, to to, że Jamal oraz J R Smith tak naprawdę nigdy ze sobą razem nie grali w żadnej drużynie N B A, ale obaj byli bardzo ważnym ogniwem drużyny New York Knicks, ale w zupełnie odmiennych latach. Jamal Crawford grał w Knicksach od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące ósmego roku, a J R Smith od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące piętnastego, więc jak widzicie, przestrzał, e, lat, przestrzał sezonów między ich grą jest naprawdę przeogromny, ponieważ Jamal skończył grę w Nowym Jorku w dwa tysiące ósmym roku, a J R pojawił się w tym składzie dopiero cztery lata później. Ale co oni mają ze sobą wspólnego? Przede wszystkim, co jest oczywiście najbardziej prostym wytłumaczeniem, obaj grają na tej samej pozycji, czyli jako rzucający obrońca, ale co się okazywało, mieli naprawdę bardzo podobną rolę w tych właśnie składach na przestrzeni lat. To jest praktycznie dekada różnicy, prawda? Mianowicie obaj byli szóstymi zawodnikami w składzie, co zresztą doprowadzało ich do tego, że otrzymywali statuetki najlepszych rezerwowych w N B A. Co prawda Jamal Crawford tę nagrodę otrzymywał dopiero później, bo w roku dwa tysiące dziesiątym w Atlancie oraz w dwa tysiące czternastym oraz szesnastym w Clippersach, ale w dwa tysiące trzynastym był na drugim miejscu w tym głosowaniu. Dlaczego? Ponieważ <laughs> pierwsze miejsce zajął wówczas J R Smith. Zdobył jedyną w swojej karierze statuetkę w roku dwa tysiące trzynastym jako najlepszy rezerwowy ligi. Tak poza tym to Jamal Crawford oraz J R Smith są tak naprawdę bardzo różnymi zawodnikami. Jamal Crawford przede wszystkim jest takim jakby rozgrywającym w ciele rzucającego obrońcy. Jest o wiele lepszym playmakerem, łatwiej mu idzie zdobywanie punktów, ale J R Smith ogólnie jest lepszym zawodnikiem defensywnym, oczywiście o ile jest skupiony, bo z tym z nim ró-, różnie bywa. Poza tym lepiej umie grać bez piłki, biega po tych zasłonach, oddaje co prawda te szalone rzuty, ale nie musi mieć piłki non-stop w łapach. Jamal, jeśli ma grać dobrze, to zawsze musi mieć tą piłkę w dłoni, aby mieć kontrolę nad tym, co dzieje się na boisku. Co zresztą doprowadziło go do takiej sytuacji, że zdobył pięćdziesiąt punktów w swojej karierze w aż czterech różnych drużynach, co się zdarza naprawdę rzadko, o ile w ogóle się jeszcze nigdy nie zdarzyło i Jamal był jedynym gościem, który to zrobił, więc jakbyście dali mi znać w komentarzach, czy ktoś oprócz Jamala osiągnął taki sukces z ilością takich punktów w czterech różnych ekipach, dajcie znać. Ja nie wiem, ja po prostu nie wiem. Co się dzieje? Gościu, weź, nie pauzuj mi tu już, prawie dwie minuty poszły. Jaki gościu? Jaki gościu? Drugi mecz, drugi rage quit. Lecimy dalej.
J R Smith podaje do Kevina Willisa i oddajemy do J R Smitha, nie ma rzutu. Ej, co się stało? Znowu James Edwards ściął sam pod kosz. Jamal Crawford, pyk, pyk, kozujemy, kozujemy. Gdzie ty biegasz po tych moich krosach? I będzie alley-oop? Będzie alley-oop? A, taka akcja, szkoda, że to nie wpadło. Zbiórka, zbiórka, Jamal Crawford do J R Smitha, idziemy wzdłuż linii, ale zatrzymujemy się, tyle miejsca pod koszem trzeba skorzystać i tak jest, pyk! Posterizer mi się tutaj uruchomił i omijamy wszystkich, Steve Francis, pyk! Znowu ładnie zasadził tutaj pakę mój zawodnik. Oddajemy do narożnika, gdzie czeka już Quentin Richardson, pieniążki, perfekcyjny rzut, dwadzieścia dwa do dziesięciu. Koziołek, koziołek, Steve Francis, tyle miejsca, tyle miejsca. Kończymy to z drugiej strony, tak jest. Reverse layup, jeszcze wymuszamy faul, będzie rzut osobisty. Steve Francis, Steve Francis oddaje piłkę do J R Smitha, będzie trójka, nie, bo jest tyle miejsca pod koszem. O, baby, trzy szóstka z pompką, ja pierniczę, J R Smith, to jest kosmos, co ty wyrabiasz, masakra. Gramy takiego małego place'a, J R Smith oddaje, dostaje piłkę pod, od Jamala. Piłka wraca pod kosz do Jamala, nie wiem, o co chodzi do końca, więc robimy jeszcze jeden kozioł, sześć sekund do końca. Pas, pas, szybko, podanie, podanie, jest narożnik, J R Smith, pyk! Aj, taka akcja, że to nie siadło, masakra. Okej, wracamy, znowu czysta pozycja, Jamal, trafiamy to. Jaki to jest cheese! Dwie idealne pozycje i nie wpadło za trzy punkty. No, masakra. Kozujemy, kozujemy, Jamal, ty jesteś dobry w kozłowaniu, więc kozuj. I mijamy wszystkich. Tak jest, ściągnąłem na siebie uwagę centra. Proste oddanie piłki do mojego centra, James Edwards. Steve Francis, Steve Francis i widzę Quentina Richardsona sam w narożniku. Nie ma trójki, ale są ładne punkty. Półdyszka po asyście. Wymuszamy stratę, przechwycamy to nawet. Tracy McGrady w kontrze, alley-oop! Aj, Tracy. Ale jak alley-oopa robisz w kontrze sam na sam z koszem, to zasadź tą pakę, a nie. Jamal Crawford, jeden koziołek, lewo, prawo. Jose Calderon, Jose, nie masz szans! Twoje nogi są jak z waty. Oddajemy piłkę do Jamesa Edwardsa. Mógł być jeszcze faul. Mógł być jeszcze faul, ale grunt, że są punkty, grunt, że są punkty. Tracy McGrady, coś widzę, że jest dużo miejsca, robimy Eurostep, wymuszamy faul, piłka wpada do kosza, będzie akcja dwa plus jeden. Tracy McGrady, tak jest. Powiem wam, że ja już się nie mogę doczekać, kiedy w grze będzie jakaś lepsza karta Tracy'ego McGrady'ego. Skoro ta szmaragdowa jest tak dobra, to jak wyjdzie jakiś szafir czy rubin, to już w ogóle będzie jakaś, jakiś kosmos. I... A czapa, taka śmieszna czapa, dobrze, osiem punktów dodatkowych M T, będzie alley-oop, będzie alley-oop? Tak jest, Antonio Davis, szafirowy center z Toronto Raptors. I smart playa uruchomiłem, piłka idzie do Quentina Richardsona, Steve Francis biegnie na lewą stronę. Tyle miejsca, tyle miejsca, nawet nie musiałem dociągnąć tego paska rzutu, to nie był perfekcyjny rzut, ale w ogóle nie było obrońcy nigdzie.
Kolejna zagryweczka, możemy zagrać troszkę coś ładniej, coś fajniejszego, skoro i tak jest no, dość spora przewaga. Niech piłka wróci do Jamala Crawforda i oh baby, ale się James Edwards ustawił tutaj. Masakra, po prostu znalazł się bliżej kosza niż obrońca. Jamal Crawford, cross, cross, będzie podanie jeszcze na ostatnią chwilę, tak jest, alley-oop do Jamesa Edwardsa. pięćdziesiąt sześć do trzydziestu pięciu. Kevin Willis do Jamala Crawforda, Tracy do J R Smitha. Piłka krąży wszędzie po tym boisku. pięć sekund do końca akcji i J R Smith, J R Smith, o! Co za zakończenie meczu! J R Smith, trzy szóstka z młynkiem w ostatniej sekundzie akcji. To jest po prostu jakaś, to jest ogień. Szafirowy J R Smith z kolekcji High Flyers. Bierzcie go, naprawdę go bierzcie. Jego cena już będzie tylko spadać. Trzy mecze za nami, bardzo szybko i bardzo łatwo poszło. I odbierzmy sobie teraz wszystkie nagrody za przejście Srebrnej Ligi. Nagroda poziomu trzeciego to marne dwieście punktów M T, ale już za poziom drugi otrzymujemy paczkę kart, gdzie znajdzie się dziesięć jakichś tam kontraktów, nie wiem, może jakieś badge będą. A za nagrodę poziomu pierwszego otrzymujemy jeszcze dodatkową paczkę Silver League Pack, gdzie znajdzie się jakiś zawodnik. I jeszcze jakieś dwie inne karty, nie wiadomo jakie. Mamy tutaj tą paczkę z dziesięcioma kartami, znajdują się tutaj praktycznie same srebrne kontrakty, a wiecie, kontraktów nigdy za wiele, zawsze się przydadzą. Oraz mam jeszcze jedne buty, Kyrie dwójki B H M. I teraz otwórzmy paczkę Silver League Pack, mam nadzieję, że znajdzie się tutaj coś wartościowego, ale chyba nie. Anthony Bennett! No jaki troll! Jaki to jest troll! Jaki to jest troll! Mam jeszcze badge'a Pickpocket, który tam chodzi chyba za sześćset punktów M T. No, są to marne nagrody za przejście Srebrnej Ligi, no ale hej, to jest dopiero zaledwie Srebrna Liga. Teraz czas na grę w Lidze Złotej. Tradycyjnie mam nadzieję, że film się wam spodobał. Jeśli chcecie zobaczyć kolejny odcinek z trybu My Team Online, zostawcie tutaj dwieście lajków, nie przesadzajmy, niech nie będzie dwieście pięćdziesiąt, dwieście lajków wystarczy pod tym klipem. Jak będzie dwieście lajków, to wtedy zamieszczę kolejny materiał z trybu My Team, albo jakiś gameplay, albo jakiś poradnik. Wiecie, tych materiałów w kolejce czeka sporo, naprawdę sporo i będzie tego jeszcze więcej. Z tej strony Keepthebeat. Trzymajcie się wszyscy, powodzenia w My Team Online. Cześć!